Silva Rerum.
Czyli w Staropolskim Ogrodzie Rzeczy.
Władysław Zawistowski.
Konrad Mielnik, zapraszamy. Witamy ponownie. No ja nie ukrywam, że przez cały tydzień się zastanawiałem, kto wziął te różnice. No bo tak, było najpierw tysiąc czerwonych złotych, skończyło się na czterystu, czyli zostało sześćset, ale można było też wydać trzy tysiące czerwonych złotych.
Tak. W gotówce. W gotówce. No nie, no to gdyby musiał, to, to obiecano, że, że, że ta suma się znajdzie.
No tak, tak, ale sześćset, sześćset było dla kogo w takim razie?
No przypuszczam, że on to wziął do kieszeni, ten pośrednik. Oczywiście to, to było nagminne. Tutaj, wiesz, nawiasem mówiąc, krąży, krąży złoty pieniądz. Takie sytuacje pokazują, jak ogromne pieniądze krążyły rzeczywiście w tym takim nielegalnym obiegu. Czyli też pokazuje, jak ogromne fortuny zgromadzili przywódcy tych, tych wielkich domów, tych wielkich familii. To jest wynik oczywiście całego procesu, o którym wielokrotnie mówiliśmy, czyli jednak takiej skupiania tych dóbr ziemskich, powstawania latyfundiów. Niemniej też muszę ci powiedzieć, Konradzie, wielokrotnie się nad tym zastanawiałem, skąd te ogromne sumy się brały, skoro przecież ta gospodarka, którą prowadzono w tych dobrach, no to była prawie wyłącznie działalność rolnicza, tak? No to po prostu chłopi siali, chłopi zbierali, pan tylko czerpał z tego zyski.
No bardzo często rabunkowa nawet.
Te zyski nie były wielkie, gdyż ta działalność rolnicza była bardzo ekstensywna. Zdarzały się lata, że nie było plonów, że, że były jakieś klęski pogodowe czy inne. Czyli jak ogromne musiały być te majątki, jak bardzo wielu ludzi musiało w pocie czoła pracować, żeby ten zysk się pojawiał, tak? A jeszcze, żeby on był zwielokrotniony w te setki, tysiące złotych, czy nawet miliony złotych z czasem. No ale to jest osobny temat, do jakby kwestii, nazwijmy to gospodarczych, jeszcze dojdziemy. Tutaj chcę powiedzieć, że przekupstwa, zwłaszcza zmierzające do zerwania Sejmu, no to nie było tylko i wyłącznie dzieło domów magnackich. Oczywiście ta gra to była taka gra podstawowa. Ona się toczyła zawsze. Zawsze była jakaś partia królewska, zawsze była jakaś partia opozycyjna. W tych czasach, o których mówimy, taką bardzo potężną grupą polityczną była tak zwana familia. To, to była taka, nazwijmy to, partia polityczna domu Czartoryskich, książąt Czartoryskich. Rzeczywiście oni mieli program reform, które z dzisiejszego punktu widzenia należy uznać, że jak najbardziej korzystne i, i liberalne, między innymi właśnie zniesienie liberum veto, zniesienie wolnej elekcji i tak dalej, ale z drugiej strony Przez dziesięciolecia oglądali się na Moskwę, tak? Opierali swoje nadzieje na no, sojuszu, współpracy z Moskwą, no w zasadzie potem już z Petersburgiem, bo przecież stolica od czasu Piotra Pierwszego była w Petersburgu.
No tak.
No i oczywiście to był taki dramatyczny i fundamentalny błąd. Wiara w dobre intencje Petersburga. Niemniej również familia dopuszczała się właśnie przekupstw, korupcji, wielu bardzo brzydkich rzeczy, ale nie tylko, bo na przykład jeżeli jakieś interesy na Sejmie, czy w tych, no, nazwijmy to, organach państwa, one były słabe, one słabo działały. Mówiliśmy o tym wielokrotnie, że, że praktycznie nie było tej władzy centralnej. No, niemniej oczywiście pewne decyzje zapadały i mogły być korzystne bądź niekorzystne. Więc przekupywali również na przykład Żydzi, tak? Mieli taki swój fundusz, tam się zrzucali i kiedy groziły im jakieś niekorzystne prawa, to potrafili ten specjalny fundusz uruchomić. Miewały takie fundusze, nazwijmy wprost, fundusze korupcyjne. Miewały także miasta. I Gdańsk, który był miastem bardzo bogatym przecież i odgrywał dużą rolę w życiu Rzeczypospolitej nie tylko gospodarczą, ale również polityczną. Gdańsk potrafił te swoje fundusze w odpowiednim momencie uruchomić. Ja tu znalazłem przynajmniej dwa takie.
No tak, ale jeżeli mówisz, że były fundusze i u Żydów, i u Gdańszczan, i w jakichś jeszcze innych miejscach, znaczy to, że po prostu korupcja była na porządku dziennym. Było to powszechnie akceptowane.
Tak, to mówiliśmy o tym już wcześniej. Być może współcześni widzieli to w ten sposób, że skoro korupcja jest powszechna i skoro istnieje jakiś problem, który może być rozwiązany tak lub inaczej, no to opłacane są oba rozwiązania, czyli ta korupcja jest z obu stron, tak?
No tak, no po prostu tak ma być i już.
Czyli no tak jakby się znosiła.
Mhm.
<laughs> No ale oczywiście to jest, to jest daleko idące widzenie sprawy. W każdym bądź razie, proszę Państwa, już w roku tysiąc sześćset sześćdziesiątym pierwszym na Sejmiku Generalnym Ziem Pruskich w Toruniu podkomorzy chełmiński Jan Ignacy Bąkowski nalegał na uchwalenie ogromnej sumy stu tysięcy złotych jako daru dla króla Jana Kazimierza, żeby na tym Sejmie pana łagodnego mieć. Pana łagodnego mieć. No, sto tysięcy złotych to była bardzo poważna suma. Również Gdańsk miał swoje interesy i potrafił ich bronić. W czasie drugiego Sejmu w tysiąc sześćset siedemdziesiątym roku w Warszawie, proszę sobie wyobrazić, zjawili się posłowie z Holandii.
Z takim oto projektem, że chcieli od króla zgody na to, żeby stworzyć coś w rodzaju w gruncie rzeczy portu handlowego, gdzieś pomiędzy Gdańskiem a Elblągiem, na tym wybrzeżu, które dzisiaj nazywamy Jantarowym, miał powstać port holenderski, port handlowy. No, żeby wzmocnić jakby argumentację, znaleziono piętnaście tysięcy dukatów dla króla Michała Korybuta Wiśniowieckiego, pięć tysięcy dukatów dla królowej Eleonory, a żeby ją jeszcze lepiej usposobić, dostała w prezencie łóżko z kości słoniowej. No nie zawsze były pieniądze, tak? Czasami to były takie różne niezwykłe dary.
No ale kość słoniowa miała swoją wartość, zresztą w tej chwili też ma.
No w tej chwili chyba jest zakazana, nie, nie można by...
No tak, ale, ale, ale wartość jest większa niż wartość złota, jeżeli w przeliczeniu na...
No tak, no, no, no z całą pewnością. Kiedy gdańszczanie o tym się dowiedzieli, natychmiast nastąpiła jakaś potężna kontrakcja, chociaż nie ma szczegółowych danych, kto, ile, komu i tak dalej. No niemniej, jak wiemy, te starania Holendrów upadły. Ten port nigdy nie powstał. Nawiasem mówiąc, nie powstał też inny port i to jest historia niezwykle ciekawa, do której będę chciał wrócić, czyli kiedyś być może cały odcinek poświęcimy temu, żeby opowiedzieć o takim projekcie, który powstał za czasów panowania już króla Jana trzeciego, a mianowicie nad rzeką Świętą. U ujścia rzeki Świętej do Bałtyku kupcy angielscy Arker i Hurst chcieli zbudować port. Jan Marienburg miał on się nazywać. On, prawdę powiedziawszy, istniał w postaci takiej przystani, która mogła już tam przyjmować jakieś statki pełnomorskie, potem Szwedzi to spalili. No oni chcieli z tego stworzyć taki prawdziwy, duży port, port angielski, dodajmy. Taką w gruncie rzeczy faktorię angielską, tak jak, jak się tworzyło gdzieś tam w Afryce czy w Ameryce Południowej.
No tak.
Gdzie to jest? No to jest, proszę Państwa, ta rzeka Święta, to jest na Litwie. Ona wpada do Bałtyku parę kilometrów na północ od Połągi. To obecnie jest uzdrowisko, stworzone, nawiasem mówiąc, przez hrabiów Tyszkiewiczów. To jest taki litewski Sopot. No ale wtedy to była po prostu taka wieś nad, nad Bałtykiem, ale całe to przedsięwzięcie, dodajmy, byłoby bardzo konkurencyjne dla Kłajpedy, tak? Która była takim głównym portem w tym rejonie Bałtyku. Tu na marginesie można zwrócić uwagę, że właściwie wszystkie porty, do których można było z Rzeczypospolitej spławiać płody rolne, czyli Szczecin, Gdańsk, Elbląg, Królewiec i Kłajpeda, były w rękach jednak, powiedzmy, niemieckich. No oczywiście Gdańsk i Elbląg należały do korony polskiej, No ale mieszczaństwo tutejsze było zasadniczo niemieckie. Więc ci Anglicy no, chcieli zrobić taki wyłom, tak? Stworzyć, tak jak wcześniej ci Holendrzy. Takie próby były podejmowane. No i oni do tego podeszli jak najbardziej poważnie, czyli zjawili się w Warszawie i podjęli szeroką akcję korupcyjną. Królowi i królowej wręczono po sto dukatów. No trochę dziwi, to nie jest aż taka wielka suma, no ale tak symbolicznie, tak?
Trochę mało. No właśnie.
Wojewodzie Czernichowskiemu dwieście talarów, kanclerzowi wielkiemu litewskiemu siedemset pięćdziesiąt złotych, referendarzowi koronnemu siedemset pięćdziesiąt, marszałkowi Sejmu Tomaszowi Działyńskiemu siedemset dwadzieścia. Pamiętamy tego Działyńskiego, to jest ten facet, co to tak po zakończeniu Sejmu przy świecach, jak to się mówi, napisał nieistniejącą wcześniej, niedyskutowaną wcześniej konstytucję, która przyznawała jemu jako marszałkowi nagrodę w wysokości trzydziestu tysięcy złotych, co zostało wychwycone i anulowane. Tak? No niemniej takie to, takie to były postępki. Tutaj trzeba powiedzieć od razu, że ten projekt budowy tego portu nad Rzeką Świętą o nazwie Jan Marienburg to był projekt bardzo zaawansowany i część elit litewskich bardzo gorąco ten projekt popierała. Zwłaszcza rzecznikiem tego projektu był Kazimierz Piłsudski, piwniczy Wielkiego Księstwa. No, taki sobie szlachcic z tej znanej wówczas na Litwie rodziny. Dodajmy, że to był rodzony brat prapradziadka marszałka Piłsudskiego. To jest dokładnie ta, ta sama, ta sama rodzina. No i trwała ta akcja korupcyjna, przy czym no, mówimy tutaj oczywiście o żywej gotówce, no ale nie tylko, no na przykład sługa kanclerza Wielkiego Litewskiego dostał dwanaście łokci adamaszku o wartości trzydziestu sześciu złotych oraz dwanaście łokci atłasu karmazynowego.
Sługa, powiadasz.
Komuś tam dano złoty zegarek, żonie marszałka Sejmu złoty zegarek o wartości siedemdziesięciu dwóch złotych, a panu Makomieckiemu złoty zegarek o wartości siedemdziesięciu złotych. Właśnie to już jest coś więcej, to już jest, to jest akcja korupcyjna, tak? Czyli obdarowujesz czy to pieniędzmi, czy wartościowymi przedmiotami czasami kilkadziesiąt osób, po to, żeby stworzyć taką bardzo przyjazną, życzliwą atmosferę. Tak, to są fajni goście, to są dobrzy partnerzy, trzeba z nimi robić interesy.
No tak, trzeba im dać. Tak.
No, najdosłowniej. No, niemniej tutaj oczywiście znów natychmiast nastąpiły różne kontrakcje, sprawa upadła, czyli od razu powiedzmy, że Te wysiłki Kazimierza Piłsudskiego były ponawiane. On złożył taki cały memoriał, bardzo dokładnie pokazywał, jakie są korzyści dla Litwy z powstania tego portu. Niestety to się nie udało. Mówię niestety, gdyż, proszę Państwa, uważam, i nie tylko ja, również historycy zajmujący się epoką, że w owym czasie powstanie tego portu byłoby dla gospodarki Litwy korzystne, tak? Korzystne. Można by omijać Kłajpedę, można by czerpać pewne zyski z eksportu, importu bezpośrednio, a nie przez pośredników. No ale proszę Państwa, mówimy akcja korupcyjna. Cóż to jest w porównaniu z tym, co działo się na początku lat sześćdziesiątych siedemnastego wieku, kiedy to, przypomnijmy, już po potopie sytuacja się trochę uspokaja i królowa Ludwika Maria Gonzaga, głównie ona, no bo w mniejszym stopniu Jan Kazimierz, rozpoczyna akcję wokół zatwierdzenia projektu Vivente Rege. Pamiętasz, Konradzie, kiedyś, kiedyś, kiedy jeszcze mieliśmy tę audycję z cyklu Czego nie ma w trylogii Henryka Sienkiewicza, to bardzo wiele o tym mówiliśmy, gdyż no, był to wielki problem polityczny.
Nie ma w tyle.
Chodziło o to, żeby wolną elekcję zastąpić wyborem następcy tronu jeszcze za życia poprzedniego króla, co pozwoliłoby uniknąć no, tej bardzo trudnej sytuacji bezkrólewia i gry politycznej, no też związanej z przekupstwami, ze straszliwą korupcją, z groźbą wkroczenia obcych wojsk w tym okresie bezkrólewia, kiedy, kiedy różni książęta, królowie ubiegali się o polską koronę. Nasze doświadczenia z tych kolejnych bezkrólewi są jak najgorsze, jak najgorsze. One pokazały, że ta wolna elekcja w tych realiach Rzeczypospolitej siedemnastego osiemnastego wieku jest dla kraju po prostu zabójcza. Czyli zasadniczo projekt królowej był korzystny, tylko że po pierwsze musiała się zderzyć z mentalnością szlachty, która absolutnie nie chciała tego dopuścić. Po drugie, no ona obstawiała bardzo mocno, praktycznie wyłącznie kandydata francuskiego. To miał być kandydat francuski. Szlachta nie chciała Francuza z różnych powodów. No ale co się dzieje? No, po kolei korumpuje królowa, tak? Czyli no, no właściwie w jakimś sensie jak druga osoba w państwie. No, robi to właściwie w imieniu króla. Korumpuje po kolei przeróżnych przedstawicieli elit i to korumpuje nie tym, że no, jesteś fajny, Będę się z tobą przyjaźnił, będę cię popierać. O, możesz tutaj pojąć za żonę pannę z fraucymeru. Nie, tu chodzi, proszę państwa, o żywą gotówkę. To, co zawsze było najmilej widziane, co było zawsze absolutnie najcenniejsze. Ta gotówka pochodziła z Francji. To było ściśle skoordynowane z zamysłami politycznymi dworu paryskiego. Pieniądze przyjeżdżały do Polski w kufrach ambasadora, w poczcie dyplomatycznej. No i po kolei jako jeden z pierwszych hetman Wincenty Gosiewski, ten, który potem zginął z ręki konfederatów, złożył królowej oświadczenie, że będzie wykonawcą interesu Francji i przeprowadzi obiór księcia d'Enghien na króla Polski. Zobowiązanie to miał potwierdzić, składając przysięgę wiernej służby Francji przed Najświętszym Sakramentem w obecności dyplomaty francuskiego Antoine'a de Lumbre i zachowania całej sprawy w tajemnicy przed kanclerzami. Czyli tutaj nie tylko możemy mówić o korupcji. No przepraszam bardzo, jeżeli hetman, dowódca wojska, składa przysięgę na wierność królowi innego kraju. No przecież z punktu widzenia dzisiejszych czy dziewiętnastowiecznych nawet kryteriów, no to jest po prostu zdrada stanu.
No to na zdradę stanu wygląda. No tak.
Ale sprawa postępuje i zachował się do dzisiejszych czasów wykaz pensji rocznych przeznaczonych dla krajowych dygnitarzy, rocznych, czyli oni mieli to co roku dostawać, za to, że popierali królową, tak? Po kolei. Chorąży koronny Jan Sobieski, osiem tysięcy franków. Późniejszy król Jan trzeci. Pisarz wielki litewski Kazimierz Sapieha, osiem tysięcy. Oboźny koronny Andrzej Potocki, osiem. Strażnik Jakub Potocki, osiem. Kanclerz wielki koronny Mikołaj Prażmowski, piętnaście tysięcy. Kanclerz wielki litewski Krzysztof Pac, piętnaście. Wojewoda ruski Stefan Czarniecki. Nasz Stefan Czarniecki, bohater narodowy, dwanaście tysięcy. No i wreszcie ten wspomniany wcześniej hetman polny Wincenty Gosiewski. No też w gruncie rzeczy bohater narodowy. Przypomnę, że autor zwycięstwa nad Szwedami i wojskami brandenburskimi w jednej z bardzo nielicznych wygranych bitew w czasie potopu. Mówimy tutaj o tej bitwie pod Prostkami, którą Sienkiewicz opisał szczegółowo w trylogii. To jest ta bitwa, w której Andrzej Kmicic bierze w niewolę Bogusława Radziwiłła. Tam dowodził Wincenty Gosiewski. I on jest na pierwszym miejscu tej listy płac. osiemnaście tysięcy franków.
I teraz musimy z tym coś zrobić. No to przepraszam bardzo, to byli bohaterowie narodowi czy nie byli? Stefan Czarniecki, no był, Sobieski był czy nie był? Musimy się pogodzić z tym, że historia nie jest czarno-biała, że ci ludzie z jednej strony potrafili rzeczywiście składać tę daninę krwi, jakkolwiek by na to nie patrzeć, i Czarniecki, i Gosiewski, no i przede wszystkim Jan trzeci Sobieski byli wielkimi wodzami i ratowali ojczyznę powielekroć. Z drugiej, tak, z drugiej strony, ale w wyborach politycznych oni uważali, że to nie ma nic do rzeczy.
A z drugiej strony pobierali daninę w złocie.
Tu się macha szablą, a tu się robi politykę. I za to się bierze pieniądze. Czyli powtarzam, dotyczyło to nawet największych. No, już tu nie będę wypominał przy okazji Janowi Sobieskiemu służby u Szwedów, tak? Która też miała miejsce, a na przykład u Stefana Czarnieckiego czy Wincentego Gosiewskiego nie miała. No ale to już jest osobny temat. A jak to się układało w jeszcze innych relacjach społecznych? Jakie były przykłady no, tego, co moglibyśmy nazwać nepotyzmem, konfliktem interesów, to powiemy chyba sobie już w kolejnych spotkaniach.
Za tydzień zaczniemy, bo to także zdrada narodowa, też korupcja.
No, tak, zwłaszcza kiedy sowicie opłacana.